Kochana, czujesz to, ten subtelny niepokój, który pojawia się w twoim sercu, gdy myślisz o nim, o przyszłości, która wciąż jest nieznana. Wszechświat szepcze ci do ucha, że historia jeszcze się nie skończyła, że los wciąż pozostaje otwarty. To, co ma się wydarzyć, zależy od twojego serca, od decyzji, które podejmiesz. Nie jesteś bezsilna, twoja dusza już zna odpowiedzi, których tak bardzo szukasz. Widzę, jak często pytasz siebie, czy to już koniec? Czy wasze drogi naprawdę miały się rozejść? Czy może istnieje jeszcze coś, czego nie dostrzegasz? Każda miłość, która przychodzi do twojego życia, ma swój cel. Nic nie dzieje się przypadkowo. Jeśli ta historia wciąż żyje w twoich myślach, to dlatego, że nie została jeszcze doko. Czasem serca potrzebują się odnaleźć w odpowiednim momencie. Nie zawsze to, co czujesz, może się spełnić od razu. Czasem potrzeba ciszy, dystansu, uzdrowienia. Czasem droga prowadzi przez ból, by przygotować was na coś piękniejszego. Ale uwierz mi, prawdziwa miłość nigdy nie gaśnie. Ona czeka, dojrzewa, odnajduje drogę, jeśli jest zapisana w twoim losie. Nie bój się przyszłości. Nie myśl, że wszystko jest już przesądzone. Wszechświat nie działa w liniach prostych, czasem to, co wygląda na rozstanie, jest tylko krótkim przystankiem. A czasem jest lekcją, która miała przygotować się na coś jeszcze większego. Cokolwiek się wydarzy, pamiętaj, nie jesteś sama w tej drodze. Twoje serce bije mocniej, gdy o nim myślisz. Nie ignoruj tego, ale też nie pozwól, by tęsknota sprawiła, że zapomnisz o sobie. Prawdziwa miłość nigdy nie każe ci się umniejszać, nigdy nie zostawia cię w miejscu, gdzie cierpisz. Jeśli coś jest twoje, wróci do ciebie we właściwym czasie, bez potrzeby walki, bez bólu, bez wątpliwości. Jesteś w miejscu przeznaczonym dla ciebie. W tej chwili, w tym momencie, masz sobie całą mądrość, której potrzebujesz, by wiedzieć, co zrobić. Wszechświat mówi do ciebie przez twoje uczucia, przez znaki, przez sny. Może już je widziałaś, może przeczuwasz, że coś się zmienia. Nie lekceważ tych sygnałów. Czy on też czuje to, co ty? Czy w jego sercu wciąż tli się to samo światło, które kiedyś was połączyło? Odpowiedzi przyjdą, ale nie szukaj ich w lęku.
Pozwól im do ciebie dotrzeć w spokoju, w ufności. Czasem prawda objawia się wtedy, gdy przestajesz jej rozpaczliwie szukać. Wiem, że boisz się podjąć złą decyzję, że nie chcesz przegapić czegoś, co mogło być najpiękniejszym rozdziałem twojego życia. Ale ufaj, że jeśli coś jest dla ciebie, nie przeminie. Jeśli ta miłość ma przetrwać, to zrobi to bez względu na czas, odległość i przeszkody. Prawdziwa miłość jest silniejsza niż wszystko, co mogłoby ją rozdzielić. Teraz twoim zadaniem jest zaufać. Nie walczyć, nie naciskać, nie próbować kontrolować tego, co musi rozwijać się we własnym rytmie. Spójrz na siebie, na swoje serce, na swoją duszę. Czy jesteś gotowa na to, co może nadejść? Czy wiesz, czego naprawdę pragniesz? Bo zanim los połączy dwie dusze, obie muszą być gotowe, by siebie przyjąć. Jeśli on jest częścią twojego przeznaczenia, znajdzie drogę z powrotem. Ale jeśli nie, jeśli jego rola w twojej historii już się zakończyła, wszechświat da ci siłę, by to zrozumieć. Nie bój się stracić czegoś, co nie było dla ciebie, bo w zamian otrzymasz coś, co wypełni każdą pustkę, której nigdy nie potrafił wypełnić. Pamiętaj, że miłość, której szukasz, nie powinna boleć. Powinna być jak oddech, naturalna, spokojna, pełna życia. To, co nadchodzi, będzie lepsze niż cokolwiek, co zostawiłaś za sobą. Nawet jeśli teraz tego nie widzisz, nawet jeśli myślisz, że to koniec, to dopiero początek. Los jeszcze nie zapisał waszej ostatniej strony, ale w twoim sercu jest klucz do tej historii. To ty decydujesz, co wybierzesz. Czekać, otworzyć się na nowe, pozwolić, by czas pokazał ci prawdę. Nie musisz się spieszyć. Wszystko stanie się jasne we właściwym momencie. Teraz zamknij oczy. Poczuj w swoim wnętrzu spokój. Wsłuchaj się w swoje serce, bo tam jest odpowiedź. Czy czujesz, że ta historia ma jeszcze ciąg dalszy? Czy może twoja dusza mówi ci, że czas na nowy początek? Nie bój się słuchać siebie. Nie bój się zaufać temu, co czujesz. Twoja intuicja nigdy cię nie okłamała. Jeśli teraz każe ci czekać, poczekaj. Jeśli mówi, byś poszła naprzód, idź. Cokolwiek wybierzesz, będzie właściwe. Wszechświat już działa na twoją korzyść. Już teraz układa rzeczy tak, byś otrzymała to, czego naprawdę potrzebujesz. I niezależnie od tego, jak potoczy się ta historia, jedno jest pewne, to, co przed tobą, jest piękniejsze niż to, co za tobą.
Nie pozwól, by strach przed nieznanym zatrzymał cię w miejscu. Przyszłość jest pełna możliwości, których jeszcze nie widzisz. Ale one tam są, czekają na ciebie, czekają na twój moment gotowości. Zaufaj. Oddaj tę historię w ręce losu. Bo jeśli ta miłość jest ci pisana, nic nie zdoła jej zatrzymać. A jeśli nie, to znak, że coś jeszcze piękniejszego jest w drodze do ciebie. Czas pokaże ci prawdę. A ty, kochana, jesteś gotowa ją przyjąć. Bo w głębi serca już teraz wiesz, jaka jest odpowiedź. Pytanie brzmi, czy masz odwagę jej zaufać? Kochana, czujesz to? Ten delikatny impuls w twoim sercu, jakby coś próbowało się w nim obudzić. Wszechświat nie przestaje mówić do ciebie, wysyłając znaki, których być może jeszcze nie dostrzegasz. Ale nie martw się, one staną się coraz wyraźniejsze. Wystarczy, że przestaniesz wątpić i pozwolisz sobie usłyszeć to, co od dawna próbuje do ciebie dotrzeć. Może wydaje ci się, że wszystko utknęło w martwym punkcie, że los milczy, a odpowiedzi wciąż nie nadchodzą. Ale uwierz mi, cisza nie oznacza braku ruchu. Największe zmiany dzieją się właśnie wtedy, gdy wszystko wydaje się nieruchome. Czasem wszechświat wstrzymuje oddech tuż przed wielkim przełomem, a ty właśnie jesteś w tym momencie. Wiem, że nosisz w sobie pytania, które nie dają ci spokoju. Czy to jest prawdziwe? Czy to uczucie ma przyszłość? Czy powinnaś czekać, czy może ruszyć dalej? Ale zamiast szukać odpowiedzi na zewnątrz, spróbuj spojrzeć w głąb siebie. Bo prawda, której tak bardzo pragniesz, już tam jest, czeka tylko, aż będziesz gotowa ją zobaczyć. Nie każda historia miłosna kończy się w sposób, jakiego się spodziewamy. Czasem miłość wymaga czasu, czasem wymaga przestrzeni, a czasem prowadzi nas ścieżkami, których sens rozumiemy dopiero wtedy, gdy spojrzymy na nie z dystansu. Ale jedno jest pewne, to, co jest dla ciebie, nigdy nie przestanie do ciebie wracać. Czy wiesz, co odróżnia prawdziwą miłość od iluzji? Spokój, nie zamieszanie, nie ciągłe pytania, nie ból, który zjada cię od środka. To, co jest twoje, przynosi pewność. A jeśli w twoim sercu wciąż jest chaos, być może to znak, że coś jeszcze wymaga uzdrowienia, że los nie napisał jeszcze ostatniego rozdziału tej historii. Nie bój się tej niepewności. To nie jest kara, to nie jest próba, którą musisz przejść, by zasłużyć na szczęście. To czas, który ma cię przygotować, byś mogła przyjąć miłość w jej najpiękniejszej formie.
Bo miłość nie przychodzi do tych, którzy się jej kurczowo trzymają, ona znajduje tych, którzy są na nią gotowi. Nie pytaj, czy on myśli o tobie. Nie pytaj, czy los jeszcze was połączy. Pytaj siebie, czy jestem gotowa kochać, nie tracąc samej siebie. Bo miłość nie polega na czekaniu. Miłość nie jest zawieszeniem między nadzieją a strachem. Miłość to stan istnienia i kiedy nauczysz się kochać siebie, wszechświat odpowie, dając ci kogoś, kto pokocha cię dokładnie w ten sam sposób. Wiem, że czasem trudno ci uwierzyć, że wszystko ma swój sens. Że każdy ból, każda strata, każde niespełnione uczucie prowadziło cię do czegoś większego. Ale jeśli spojrzysz wstecz, zobaczysz, że nawet te chwile, które wydawały się końcem, były początkiem czegoś nowego. I to, co teraz wydaje się zagadką, wkrótce stanie się odpowiedzią. Jeśli on jest twoim przeznaczeniem, pojawi się ponownie w twoim życiu, nie jako pytanie, ale jako odpowiedź. Ale jeśli nie, jeśli jego rola w twojej historii już się zakończyła, wszechświat pokaże ci to w sposób, którego nie będziesz mogła zignorować. Musisz tylko być gotowa zaakceptować prawdę, nawet jeśli nie jest taka, jakiej się spodziewałaś. Czujesz, jak serce próbuje podpowiedzieć ci właściwą drogę. Jak czasem budzi się z nagłym przeczuciem, że coś się zmienia, choć jeszcze nie potrafisz tego nazwać. To intuicja, twój wewnętrzny kompas, który nigdy cię nie okłamał. A jeśli teraz każe ci się zatrzymać i poczekać, może to właśnie oznacza, że najlepsze dopiero nadchodzi. Prawdziwa miłość nie sprawia, że czujesz się zagubiona. Nie musisz jej szukać, nie musisz walczyć, by ją zatrzymać. Bo miłość, która jest twoja, nie wymknie ci się z rąk. Cokolwiek stanie się dalej, wiedz, że nie jesteś w tym sama. Wszechświat trzyma cię za rękę, prowadząc cię tam, gdzie czeka na ciebie to, co naprawdę twoje. Może dziś jeszcze nie widzisz całego obrazu. Może twoje serce drży, zastanawiając się, czy to naprawdę się wydarzy. Ale w głębi duszy wiesz, czujesz, że coś się zbliża, że to, o czym marzyłaś, nie było na próżno. A jeśli tylko pozwolisz sobie uwierzyć, jeśli tylko otworzysz się na to, co nieznane, wkrótce zobaczysz, jak wszystko zaczyna się układać. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i poczuj, jak energia wokół ciebie się zmienia. To nie jest przypadek. Nic, co jest dla ciebie, nie pojawia się bez powodu. A to, co nadchodzi, jest piękniejsze, niż potrafisz sobie wyobrazić.
Kochana, dziękuję Ci za to, że byłaś tu i pozwoliłaś sobie usłyszeć tę wiadomość. Nic nie dzieje się przypadkowo, jeśli dotarłaś do tego momentu, to znaczy, że wszechświat miał dla ciebie coś ważnego do przekazania. Pamiętaj, że jesteś prowadzona, chroniona i kochana. Nawet jeśli teraz nie widzisz całej drogi, nie jesteś sama. Wszystko stanie się jasne we właściwym czasie. Jeśli poczułaś, że te słowa były skierowane do ciebie, jeśli coś w twoim sercu się poruszyło, zostaw w komentarzu tysiąc sto jedenaście. To będzie twój znak, że jesteś gotowa przyjąć to, co wszechświat dla ciebie przygotował. Zachęcam cię również, abyś dołączyła do naszej społeczności, subskrybując nasz kanał i włączając powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych wiadomości od aniołów, które mogą być dokładnie tym, czego potrzebujesz usłyszeć. Bądź uważna, bo wkrótce pojawią się kolejne znaki. Wszechświat nadal mówi do ciebie, wystarczy, że będziesz gotowa słuchać. Do zobaczenia w następnym przesłaniu.